Żeby tutaj chociaż więcej klocków było. Witajcie moi drodzy. Kolejna recenzja, magazyn Lego Friends, nowy rok, nowy miesiąc, styczeń, 20 zł bez grosza za 23 elementy. Powiem tak, jest znacznie więcej magazynów Lego, które mają wzloty i upadki, generalnie trzymają poziom pod względem tej ilości elementów. Natomiast tutaj no zawsze jest słabo, tak? No, a przynajmniej często. 23 klocki za taką kwotę, no to nie jest to najlepszy deal. Lepiej sobie odłożyć troszkę znowuż pieniążków i na przykład jak mieszkacie w pobliżu Lego Store, no to ścianka Pick a Brick, no to jest dla Was, tak? Tutaj mamy tych elementów kilkadziesiąt, a z takiej ścianki weźmiecie sobie kilkaset i to takich, których chcecie. Tutaj co się broni, tak? Jeśli już naprawdę chciałbym znaleźć pozytywy, no to ten element tutaj taki jakby fontanny, przepraszam, fontanny, czy takiego zlewu umywalki, nie wiem co to jest, no poidło może dla kota, z którego może sobie skorzystać. Tak więc to jest ok, tak? Tego elementu wcześniej nie kojarzę, dlatego tutaj jest na plus. Jeden nadrukowany element, kotek jak kotek, gdzieś tam się już pewnie pojawiał w tych magazynach czy innych zestawach Lego Friends, dlatego jeśli macie czy zbieracie te zwierzaki, no to na pewno taki się pojawił w waszej kolekcji. Nadruki oczywiście bardzo dobre, ładnie tutaj nałożone, więc nie mam się do czego przyczepić. Wyjątkowość elementów, no średnia, tak? Szału nie ma, tutaj to mi się podoba, że to się obraca, tak? Więc no, taki stół do pizzy można powiedzieć, podstawka. Taka odległa moje skojarzenie. No i co? I więcej no praktycznie nie można powiedzieć, tak? Tak więc nie mogę polecić, jeśli nie jesteście wielkim fanem Lego Friends. No i szkoda, że za taką kwotę nie dostajemy więcej klocków, tak? Aż się prosi. Licencja Lego, więc nie muszą nikomu więcej ekstra płacić za to. Tak jak na przykład Gwiezdne Wojny, czy inne tego typu Harry Pottery. Więc tutaj aż się prosiło, żeby dorzucić tych klocuchów, tak? Żeby był jakiś większy fan z tej budowy, ponieważ tutaj dorzucacie troszkę więcej, już możecie mieć jakiś polibak, czy jakiś zestaw na promocji wpudełkowy też można znaleźć, wyhaczyć. Tak więc no, ocena negatywna niestety, tak, za ten magazyn. Ja wiem, że to jeszcze jest dodatek w postaci gazety, ale jako fan klocków, no to oceniam przede wszystkim dodatek, tak? W innych magazynach no to lepiej to wygląda pod kątem kosztów, które się rozkładają fajnie na te klocki i fajny build. Natomiast tutaj no to takie, no średnio, średnio. Dlatego nie wiem, czy będę kontynuował zakupy tego magazynu.
W moim odczuciu jest on no takim najsłabszym ogniwem, tak? Z tych wszystkich gazet Lego, jakie się pojawiają. No, ale plakat za to ładny jest, jak ktoś lubi koty. Cześć przyjaciele. A tutaj kociaki. Poszli na łatwiznę. Koty wszyscy lubią, więc wiadomo, musisz kupić ten magazyn. <laughs> Plakat spoko. Zobaczymy jeszcze, co będzie w następnym numerze. Dobra. Co tu jest? Co znajdziemy? Ile elementów też? Świetna zabawka Lego w sprzedaży od 1 marca. Nadrukowany element jakiejś kasy fiskalnej, mleko, listek. No i taki jakiś króliczek. Świetna zabawka. No i nie ma niestety liczby elementów, ale generalnie można policzyć, że nie będzie ich zbyt wiele. Karan tutaj jeszcze szczykawa. Tak więc, no... Mówię, jak ktoś lubi, można, ale generalnie po co, tak? Lepiej przyoszczędzić i kupić coś innego, moim zdaniem. Tak więc pierwszy negatyw na nowy rok, no musiał gdzieś się pojawić. To dobrze, że szybko z tym zaczynamy. No i zmieniła się okładka, tak? Ten Friends jest troszkę mniejszy. Powiem Wam, że takie jakby troszkę retro, takie matowe te kolory w moim odczuciu może być, tak? Saszeteczka wygląda nieźle. <laughs> To tyle. Nie wiem, co wy sądzicie o tych magazynach Lego Friends, czy kupujecie, czy nie. Dajcie znać oczywiście. Pozdrawiam, dzięki, do następnego. Cześć!